Sylwia Jarmołkiewicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na pierwsze w 2012 roku wydanie programu z cyklu Skaner Grudziądza. Czego życzymy sobie w nowym roku? Przede wszystkim zdrowia i o tym dzisiaj w naszym programie będziemy mówić. Rozmawiać będę z dyrektorem Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Grudziądzu, z panem Markiem Nowakiem. Witam serdecznie.
Cieszę się, że zaczynamy nowy rok, bo myślę, że jeżeli zaczniemy go dobrze, a zaczniemy dobrymi wiadomościami czy dobrymi newsami, no to po prostu cały taki rok. Ja po prostu ze swojej strony mogę życzyć tylko pozytywnych newsów i tylko dobrego zdrowia, bo to jest najważniejsze, reszta przychodzi sama.
Panie dyrektorze, ale zanim pan odetchnął, to od grudnia prowadził pan intensywne rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jest podpisany kontrakt, ale tylko na miesiąc.
To znaczy ja nie bardzo odetchnąłem, dlatego że prowadzenie tak, bym powiedział, dużego, zacnego szpitala, jakim jest nasz szpital, z tak doborową kadrą i wyposażeniem, jest rzeczą naturalnie dość, bym powiedział, no, stresującą. Ja myślę, że do tych stresów człowiek się przyzwyczaja i w pewnym momencie stają się one naturalnym elementem życia. Natomiast nie przestaje człowiek myśleć o tym nawet i po południu. No, ja myślę, że to, że podpisałem kontrakt czy aneks do końca stycznia z Narodowym Funduszem Zdrowia, to już od dnia następnego, czyli od dzisiaj, myślę o tym, co zrobię od lutego do grudnia. Jest kilka pomysłów. Myślę, że rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia są na tyle już ucywilizowane, że strony zaczęły się rozumieć nawzajem i słuchać nawzajem, więc jest to dobry prognostyk na przyszłość.
Panie dyrektorze, dlaczego te rozmowy trwały do za minutę 12, można powiedzieć?
Ja myślę, że jak w każdej dziedzinie życia każdy chce osiągnąć coś dobrego i ten, kto płaci, nie chce wydać za dużo, ten, co jest przygotowany do prowadzenia działalności leczniczej, no chce jak najwięcej tych świadczeń zaserwować na rynku. Myślę, że to jest coś normalnego, że strony dochodzą do za 5 dwunasta, mówią dobrze, ja ustąpiłem, ty ustąpiłeś, już więcej nie możemy.
Jest kompromis.
Jest to kompromis, ale kompromis dla sprawy. Nie kompromis dla nas, bo on nam nie jest potrzebny. To jest kompromis dla sprawy. Myślę, że również dobre zakontraktowanie świadczeń w naszym regionie świadczy o pozytywnym myśleniu Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli płatnik też zyskuje. Nie tylko my, bo my jesteśmy przygotowani do świadczenia naszych usług. Mamy, tak jak już mówiłem na początku, wyspecjalizowaną wysoko kadrę, mamy po prostu dobry sprzęt, mamy przede wszystkim, postawiliśmy od kilku lat na jakość. Mamy procedury jakościowe. Jedno, co jest pewne, w naszym szpitalu pacjent może czuć się bezpiecznie. I uważam, że to bezpieczeństwo jest ważne, dlatego że my kontraktując świadczenia, no też musimy patrzeć, ile to i ta jakość kosztuje, bo przecież wszystko idzie w górę. Myślę, że jakość też kosztuje, no bo jeżeli chcemy utrzymać na odpowiednim poziomie i technicznym, i merytorycznym, i medycznym, i diagnostycznym, i terapeutycznym, to to wszystko poszło w górę. Dlatego my też musimy dzisiaj powiedzieć, że jakość, ubezpieczenia, to wszystko, no przecież to jest cały wachlarz wydatków, to nie tylko są przychody. Myślę, że szczęściem naszym szpitali powinno być to, żeby przychód był równy kosztom, czy koszty równo przychodów, żebyśmy my nie potrafili, żebyśmy my nie zadłużali szpitali, bo każde zadłużanie szpitala, chociaż chwilowe, ono ma swoje odbicie i odzwierciedlenie w jakimś tam uszczupla dostępność do świadczenia wysokospecjalistycznego o wysokiej jakości. Na czymś człowiek zaczyna oszczędzać. Albo to na pracownikach i nie płaci ZUS-u, bądź to gdzieś tam kupuje może inny sprzęt, może troszeczkę klasę gorszy. Myślę, że najlepszy szpital to jest taki, który po prostu wydaje tyle, ile ma. I do tego powinniśmy dążyć.
Panie dyrektorze, jeszcze niedawno pan powiedział, że jeśli kontraktu nie podpiszemy, no cóż, będzie trzeba zamknąć szpital. To było bardzo odważne stwierdzenie.
Nie, ja cały czas podtrzymuję to, że po prostu ja jestem tylko świadczeniodawcą, ja jestem przygotowany do tego, żeby na wysokim poziomie udzielać świadczeń. Jeżeli ktoś nie chce u mnie wykupić, to ma prawo, płatnik, czyli płatnikiem jest Narodowy Fundusz Zdrowia. Narodowy Fundusz Zdrowia zbiera od nas składki. I w tym momencie, jeżeli ja zebrałem składkę, to ja się zastanawiam i mówię, dobrze, no może wykupię w Berlinie, może w Paryżu, może po prostu gdzieś. No to jest jego sprawa, gdzie on wykupi. My jesteśmy jako szpital, jako podmiot leczniczy przygotowani do tego, że mamy na takim samym poziomie, co w Berlinie, bo dzisiaj nie ma już takiej rozbieżności, jak były jeszcze 10-15 lat temu. Bynajmniej pomiędzy Grudziądzem, może inne szpitale w Polsce odbiegają jeszcze od średniej europejskiej, my już nie. My nie musimy się wstydzić. Tak, myśmy byli w Europie, jesteśmy i myślę, że Europa może też od nas się wiele rzeczy nauczyć i to mówię normalnie, bez żadnej żenady. Ja nie jestem akurat człowiekiem, który uważa, że ja w Unii Europejskiej się czegoś więcej nauczę. Może dawniej tak, dzisiaj już sorry, mamy własne doświadczenia.
Inni mogą się uczyć od nas?
Mamy i tak, ja myślę, że prowadzimy w tej chwili wymianę doświadczeń, ale zapraszam również delegacje z innych państw, z innych zaprzyjaźnionych szpitali i myślę, że po prostu żadnego tutaj wstydu nie odnoszę. Wręcz przeciwnie, no ci, co przyjeżdżają, to mówią, że to jest rzeczywiście szpital na poziomie europejskim. Ja myślę, że po prostu jest fajnie pracować w takim czymś, a przede wszystkim mieć taką ofertę dla pacjentów, bo to jest ważne. I dlatego powracając do meritum sprawy, jakim jest Narodowy Fundusz Zdrowia, to jest jego problem.
On powinien wykupić świadczenia o jak najwyższej jakości, w jak najlepszym podmiocie, w najbardziej mobilnym, za najmniejsze pieniądze. Tak jest. Ale ja bym chciał kupić za największe pieniądze jak najwięcej świadczeń, bo przede wszystkim ja nie mogę złamać zaufania moich pacjentów do mojej firmy, bo to jest mój znak jakości, to jest mój znak towarowy. Ja tego nie mogę zrobić.
I nagle obniża się jakość świadczonych usług medycznych, raczej pacjenci nie byliby skłonni się z tym pogodzić.
I dzisiaj tak. Oczywiście, ja uważam, że lepiej nie mówić, nie wmawiać nam wszystkim, że szpital jest dobry, chociaż kuleje, tylko szpital nie ma kontraktu, go zamykamy i koniec. I taka jest decyzja. Tak powinien zachować się każdy rozsądno myślący menadżer.
Panie dyrektorze, mówimy o tym, że ten aneks, który pan podpisał, on obowiązywać będzie na miesiąc, on zakłada, czy usługi, które będzie świadczył szpital, są na tym samym poziomie, na ten miesiąc, bo na tym się skupiamy, które były zakontraktowane w ubiegłym roku?
Na pewno nie na tym samym poziomie, co były w zeszłym roku. Ja mówię o kontraktacji, natomiast Narodowy Fundusz Zdrowia myślę, że z pożytkiem, z szacunkiem dla naszych pacjentów i podopiecznych podpisał ze mną porozumienie na ilość świadczeń, która była udostępniona dla pacjentów, którą myśmy wykonali. Nie za wszystkie mamy zapłacone w zeszłym roku, to jest fakt. Ale w tym roku ten kontrakt nie zmniejsza nam dostępności. To jest bardzo ważne. Ono jest na tym samym poziomie. Myślę, że pacjenci nie powinni odczuć różnicy pomiędzy zeszłym rokiem a tym.
No na razie mówimy o miesiącu. Pan mówi, że już pan myśli o tym, co będzie w lutym, ale mamy jeszcze przed sobą oprócz lutego, stycznia, lutego kolejne miesiące. Czy pan prognozuje, że może być tak, że będzie pan co miesiąc podpisywał aneks do umowy?
Może tak być, że co miesiąc. Myślę, że dzisiaj Narodowy Fundusz Zdrowia chce z nami współpracować. My też deklarujemy współpracę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ja myślę, że tak, to co najgorsze, to może rzeczywiście musimy jeszcze mieć trochę czasu, żeby się nawzajem zrozumieć. I może tak, może podpiszę ten kontrakt jeszcze na luty, z przedłużeniem na luty, ale ja żywię głęboką nadzieję w tym, że po tych rozmowach gabinetowych, myślę, że sobie wszystko już powiedzieliśmy, myślę, że one były bardzo konstruktywne i merytoryczne. Po obydwu stronach siedzą ludzie, którzy mają bardzo duże doświadczenie, wiedzą, o czym mówią i myślę, że konsensus leży na stole. Złamanie tego jest złamaniem zasad. Ja myślę, że do złamania zasad żadna ze stron nie będzie dążyła i ten poziom kontraktacji świadczeń, co jest w styczniu, będzie przeniesiony na cały rok i uważam, że to byłby bardzo...
Oby tak się stało, panie dyrektorze.
I to byłby bardzo dobry news dla naszego regionu leczniczego, dlatego że to szpital nasz to nie tylko nasze miasto, to nie tylko nasz powiat.
No sama nazwa mówi, regionalny szpital specjalistyczny.
To 10 to z naszych usług korzysta 10 powiatów. Nie tylko naszego województwa, ale ościennych województw. Opieką obejmujemy specjalistyczną ponad 400 tysięcy osób. To jest jakaś odpowiedzialność, nie jakaś, to jest duża odpowiedzialność. Ja nie mogę dzisiaj tym pacjentom powiedzieć: idźcie, szukajcie, róbcie co chcecie. Nie, ja biorę pieniądze za to, to ja dopóki będę chciał, dopóki będę widział, że mogę piastować ten urząd, to ja jestem za to odpowiedzialny. I ja nigdy nie przyjdę z pustymi rękoma. Jeżeli będę mało skuteczny, trzeba będzie poszukać następcy.
O, chyba tak nie będzie. Panie dyrektorze, jeszcze duże zamieszanie wywołuje lista leków refundowanych. Co dzieje się w gabinetach lekarskich już od stycznia? Niektórzy się mogli przekonać. Pieczątki na receptach, brak w niektórych aptekach realizacji tych recept. Czy to jest, no jest niebezpiecznie, chociaż resort zdrowia uspokaja, że to wszystko będzie za chwilę ustabilizowane.
Ja myślę, że no, można by było powiedzieć, że w krajach o wysoko rozwiniętej demokracji, no dura lex sed lex, no prawo twarde, ale prawo, ale tutaj akurat zabrakło tego, co nam towarzyszyło z Narodowym Funduszem Zdrowia. Zabrakło rozmowy, zabrakło dialogu. Strony się okopały. Ja myślę, że dzisiaj źle się dzieje, że strona rządowa nie próbuje rozmawiać ze stroną lekarzy czy aptekarzy. Nie wolno dzielić aptekarzy, lekarzy.
To jest jedna grupa.
Nie wolno manipulować między tymi grupami. To są dojrzałe korporacje. Ja myślę, że to nic nagannego, ani nic, bym powiedział, poniżającego, że strony usiądą do stołu. Ja myślę, że przyjdzie ten czas, może dziś, może jutro, czas dialogu. Dlaczego tak późno? Można było wcześniej. Uważam, że to, co się dzieje ostatnio, czy w Narodowym Funduszu Zdrowia, czy w tej chwili presja czasu, jaka jest, jest złym doradcą. Nie można rzucać czegoś na ostatnią chwilę.
Za późno te decyzje zapadały?
Ale z drugiej strony tak, ale z drugiej strony uważam, że znam tą ustawę, no też nie można wyrzucać wszystkiego do kosza, bo ona jest dobra ustawa, ona jest potrzebna, ona wiele rzeczy reguluje. Ona reguluje rynek leków. I dzisiaj ja nie jestem przekonany, bynajmniej jestem na tak, jeżeli chodzi o ustawę. Uważam, że ona jest potrzebna, ona musi być i z niej nie wolno rezygnować. Natomiast zupełnie czym innym jest o konsensus pomiędzy korporacjami lekarzy i korporacjami aptekarzy. Jeżeli rzeczywiście Chciało się, czy chce się przestrzec przed przestępstwami, no to się do końca tak chyba nie da zrobić, bo można dziecko wylać z kąpielą, bez sensu. Natomiast rzeczywiście, jeżeli jest gdzieś charakter przestępczy działania kogoś z członków tych korporacji, to po to jest prokuratura, po to są sądy i nie trzeba niszczyć całego dialogu, nie można niszczyć porozumienia z całą korporacją.
Ale przede wszystkim na tym na końcu cierpi sam pacjent, który idzie do apteki i który musi te leki nabyć.
To jest tak, no, bo to jest na tej zasadzie. Oczywiście, bo to jest na tej zasadzie, że jest iluś nas ludzi wiary, kilku grzeszników. No to przecież jeżeli są ludzie grzeszni i chodzący do kościoła, no to przecież oni muszą iść do spowiedzi, czy tam po prostu mają pokutę. Biskup nie zamyka kościoła. Tylko dlatego, że w parafii mieszka kilku grzesznych ludzi. No jeżeli tutaj jest kilku grzesznych korporacji, członków korporacji, to nie niszczy się całej korporacji, bo tego nie wolno robić. Ja życzę jednego w nowym roku, żeby Ministerstwo Zdrowia, żeby Narodowy Fundusz Zdrowia nie bał się tych korporacji, nie bał się trudnych rozmów, żeby po prostu przystąpić do dialogu, ale z zachowaniem prawa potrzebnego, prawa regulującego rynek leków, prawa, z którego nie można rezygnować. Rzeczywiście trzeba usiąść z tymi korporacjami i złagodzić, przesunąć w czasie, bądź monitorować wspólnie ten zapis, może ten artykuł 48, tam powiedzmy ten punkt, ustęp 8 czy 9. Ja myślę, że to też można podpisać porozumienie, że strony będą monitorowały, jak to będzie zachowywało się w czasie, bo to może być więcej strachu, bojaźni, więcej może nagromadziło się niepotrzebnych zdarzeń, aniżeli ten cały zapis jest wart. Bo on może się okazać zupełnie dobrym zapisem.
Ale w leki zaopatrywane są także lecznice, szpitale, także to dotyczy także Was.
Tylko no dla nas to dotyczy jeszcze dwie inne rzeczy, bo myślę, że też potrzeba będzie dialogu, dlatego że leki szpitalne, które my serwujemy pacjentów, nie podlegają refundacjom. My je po prostu płacimy za 100%. My nie mamy refundacji. Ale z drugiej strony są firmy, są hurtownicy, którzy nam dzisiaj przysyłają w ciągu roku, w ciągu nowego roku takie newsy, że podwyżka leków następuje. Ja myślę, że to trzeba będzie delikatnie monitorować. Na razie nie ma problemu, ale jeżeli ruszy lawina podwyżek leków dla szpitali, to minister zdrowia powinien się tym też zainteresować. Dlatego, że ja bym nie chciał, żeby ciężar po prostu zysku, czy ciężar no, głównie finansowy, który ma ponieść hurtownia czy producent, był przerzucony teraz na podmioty lecznicze, które nie korzystają z refundacji.
Natomiast no, innym zagadnieniem, które też jest ciepłym, gorącym, jest to również jedna z ustaw, która powołuje komisje pojednawcze między szpitalami a komisjami wojewódzkimi dotyczącymi zdarzeń niepożądanych. Te zdarzenia niepożądane, ta ustawa, oczywiście one są fajnie, bo to jest dialog, jest to porozumienie, można dojść do konsensusu pomiędzy jakimś zdarzeniem niepożądanym, pomiędzy pacjentem a podmiotem leczniczym. Ale to, co jest ważne w tej ustawie, to my musimy dodatkowo ubezpieczyć się od tych zdarzeń. I tutaj ja uważam, że minister zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia powinien dokonać reasumpcji zapisów tej ustawy i policzyć, bo nikt do tej pory nie policzył. My już wiemy, że taki szpital jak mój to jest w granicach 600 tysięcy dodatkowe ubezpieczenie rocznie. Razy powiedzmy ilość podmiotów, to już rodzi to skutek kilkuset milionów. Czyli kilkaset milionów wypływa z naszych szpitali, z naszych składek zdrowotnych na rzecz firmy ubezpieczeniowej.
Ubezpieczeniowej. Mhm.
Pytanie, czy jest potrzeba, jeżeli my jesteśmy ubezpieczeni od OC, od wszystkiego, czy potrzebna jest wprowadzać dodatkowe ubezpieczenie za tak duże pieniądze?
Dodatkowego ubezpieczenia.
Czy to jest potrzebne? Ja to uważam, że posłowie, którzy wprowadzali tę ustawę, Ministerstwo Zdrowia, które ją rekomendowało, muszą się zastanowić, jeżeli po prostu chce się takiego, jeżeli uważają, że to jest słusznie, no to my oczekujemy jako podmioty lecznicze rekompensaty finansowej. Dlatego, że tu 600 tysięcy, tu 400 tysięcy, tu 200 tysięcy i 1,5 miliona nie ma. To jest dla mojego budżetu bardzo dużo.
Bardzo dużo. Mhm.
Są szpitale, które ledwie ciągną i teraz one też muszą się ubezpieczyć. Ja myślę, że ta kwota powinna być zabezpieczona w resorcie, który z tą ustawą poszedł do Sejmu. Nie do końca policzone koszty, albo po prostu nie było czasu, żeby policzyć. Skutki będą bardzo niekorzystne dla szpitali.
Panie dyrektorze, a co z przychodnią i kontraktem dla przychodni?
Kontrakt dla przychodni jeszcze nie ma, jeszcze jest negocjowany. Jeszcze jest po prostu prowadzone są rozmowy. Pacjenci są przyjmowani, dlatego że ja uznałem jeden fakt. To, co mnie dotyczy, Narodowego Funduszu Zdrowia załatwiam w gabinetach. Ja nie informuję pacjentów, że jadę, a teraz ciężko, nie wiadomo, bo jestem zestresowany. Nie, pacjent ma prawo, pacjent powinien wiedzieć, że tak jak z apteką naszą, jest czynna przez wszystkie dni w roku, w każdej godzinie i ma prawo przyjechać w każdy dzień i ta apteka jest czynna, Tak samo ma prawo oczekiwać, że jak przyjedzie do szpitala, będzie miał udzieloną pomoc. I nie wolno po prostu, ja nie chcę informować moich pacjentów o tym, co ja załatwiam, co ja robię, jak mi ciężko. To nie jest ich sprawa, nie wolno takich rzeczy robić. To ja po prostu piastuję ten urząd, ja jestem jednoosobowo odpowiedzialny za szpital i uważam, że jestem zdeterminowany, no bo widać łącznie z panem prezydentem Malinowskim, na jakim poziomie już ten szpital funkcjonuje. Oczywiście jest to zasługa daleko idącej współpracy i zrozumienia miasta, dlatego że bez zrozumienia chociażby i bez pomocy prezydenta, no to ten szpital też trochę inaczej by wyglądał. Ale tutaj do rzeczy, pacjent nie będzie przeze mnie informowany, że jest mi ciężko. Pacjent po prostu nie może być, bynajmniej dopóki ja tutaj będę, nie będzie wciągany w rozmowy gabinetowe.
Oddechu trochę potrzeba, bo pan rzeczywiście sporo czasu poświęcił na te rozmowy gabinetowe, ale także na negocjacje kontraktu. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już w niedzielę zagra po raz 20. Grudziądzki Szpital również jest wyposażony w sprzęt z serduszkiem przysłowiowym. Ta organizacja nie boryka się z problemami Narodowego Funduszu Zdrowia chyba.
Ja myślę, że bardzo fajnie, że orkiestra gra od 20 lat i jeszcze dłużej aż do końca świata, i jeszcze jeden dzień dłużej, dlatego że ten pomysł, no ja zazdroszczę po prostu, że Marek wpadł na taki pomysł, prawda, że po prostu no, ktoś jest taki, kto po prostu wie o tym, że ludzie są serdeczni, że ludzie są, że jak w potrzebie, to jesteśmy solidarni. I tą solidarność, i tą potrzebę, i tą serdeczność, ta orkiestra, no wszyscy, bo już nie chcę wymieniać, ale wiadomo, z kim to się kojarzy, z Owsiakiem, ale nie tylko, z całym jego otoczeniem. Myślę, że powinniśmy mu i w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu zazdrościć tym ludziom, że mają taki pomysł, że im się chce. Ja uważam, że rzeczywiście już dzisiaj dziękuję za to wszystko, co Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy nam dla naszego szpitala dokonała. Ile my mamy sprzętu, to rzeczywiście widać, bo te serduszka widać, jak się wchodzi, zwłaszcza na oddziały dziecięce, niemowlęce, na oddziały po prostu intensywnej terapii. Są te serduszka. Ja mówię, oczywiście szpital się włącza w to. Jesteśmy po prostu zawsze no, do usług, do wykorzystania. No ja jeszcze raz życzę powodzenia i dużych pieniędzy, bo jak duże pieniądze będzie miała Wielka Orkiestra, to i my będziemy mieli z tego sprzęt. Fajnie, że cały czas myśli się o dzieciach.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Życzę owocnych negocjacji, aby ten kontrakt był roczny, a nie miesięczny.
I chociażby dla zdrowia namawiam wszystkich Państwa do tego, żebyśmy wyszli w tą niedzielę na spacer i poszukali tej puszki, do której te grosze nasze wrzucimy.
To tak.
Serdecznie dziękuję.
Dołączamy się oczywiście do tego apelu. Rozmawiałam dzisiaj z dyrektorem Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Grudziądzu, z panem Markiem Nowakiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.